Muszą być spełnione kilka warunków. Musi padać deszcz, musisz jechać 140, musi wiać wiatr z prawej strony i akurat musi cię ktoś wyprzedać, to wtedy akurat samochód zaszarpnie i weź mu znajdź przyczynę, nie?
Tak. No. Banal, bo ty jesteś zajebany, no. A masz dziurę taką, że i tak ci leci wszystko na osłonę, no.
No tak. No wszystko po rękawach, po twarzy, i człowiekowi się odechciewa w ogóle w oleju wymieniać, co?
No, jest kurwa.
Zbyt niskie odszkodowanie? Nie zwlekaj zegartyka. Dzwoń do Patryka.
Dało się sprzedać samochód.
Co przyjechało? No człowieku. Jedno z moich niedoszłych marzeń. O. O, dziękuję ci bardzo.
I książkę mam, kurwa.
Fanty.
Może ktoś się będzie uczył, jakiś uczeń.
Kurna, fanty. O, ja mam tutaj uczniów, o proszę, będziesz się uczył, widzisz? Sam naprawiam.
O, już tam naprawią, no.
BMW.
Kompocik.
Patrzcie, jakie piękne auto.
Ty mogę gdzieś to wyjebać?
No pewnie. Tak.
Ile to mocy w tej fantówce? Ile mocy w tej fantówce?
Ile to mocy? 300 ile?
331 to jest w dowodzie, no.
W wolnossaku.
No to a u mnie jest 305 wolności. A to też tylko 3,6. 7. To nie jest źle. Można jeszcze walić kompresor i będzie jechała.
No i tam kompresor, człowieku, to jest taki... Powiem ci, że to do BMW to się w ogóle nie ma co porównywać.
Nie, no mi wystarcza też, ale...
To jest po prostu coś, kurna, o wiele bardziej wspaniałego niż BMW. Pośredni wtrysk, wolnossak 3.7, V6.
Ale jak ładnie. No?
Do tego?
Też to celowałem, panie Kamil.
Tak, jasne. Kurna. Pewnie tylko ten łańcuszek rozrządu pewnie są te już takie jak w serii N, czyli te malutkie, rozciągające się.
Nie zmieniasz to 300 tysięcy.
Kurna, jakby były takie jak w M50. W M52 to było po prostu coś mistrzowego. To był nie do zabicia silnik.
Fajny, fajny. To chyba się prowadzi dobrze.
Nie wiem, ciekawe ile ten.
Dobrze z przodu ma ten łańcucha nie z tyłu jak BMW, nie?
Ile to na rozrządzie przejdzie.
No, no, no.
Nie no kurna, powiem ci, że człowieku, wsiadasz do tego, to w ogóle jest inna para kaloszy. No proszę, kurna. Bailando. Taki odpowiednik Z4, ale Z4 to się chowa przy tym. Ja pierdzielę, kurna. Piękne. Weź ten, potrzymaj kamerkę, ja mu tam dam gazu trochę, to ten. Zobaczymy, jak to daje radę.
Ja od tamtej pory jeżdżę, nie ma tego tego, no.
Tam, o, tam o.
Pogrzewa się kurwa.
A, bo to taki ten, launch control.
Kurde, jaka piękna.
Nie gazuj, bo pieniędzy to dużo kosztuje.
To, wspaniało trochę to.
Ej.
Ja już kupuję opału do diesla na
Nie no. Miód na moje uszy.
żeby było tanio, a nie drogo.
Kurde.
Ale dobrze się pewnie prowadzi, nie? Ten kurwa klocki to są klocki tylko, a to się chyba lepiej.
No.
Podobnie, tak mówię właśnie, że BMW w ogóle.
Pojechałem tym Mustangiem, to strach można.
Potrzymaj.
Strach ten, no. Docisnąć, żeby gdzieś nie...
No nie, tam. Tam szpera też jest, nie? Ale nie ma... Zawieszenie jest tak proste, że po prostu jest pontonem, nie? Tutaj to na pewno się lepiej to prowadzi.
No bajka. Jakbyś miał wybierać BMW czy coś takiego?
Pamiętasz, co kupowałem samochód ze Stanów? Kupiłem ten, a myśleliśmy o dwóch. Ale kupiliśmy jednak tamten. Ja żadnej BMki już nie...
Źle żeś zrobił.
Dobrze zrobiłem.
No.
To samo tam siedzi. Prawda.
Nie no kurde, ale to ten.
3.7 V6, no. To tu 3.6 V6, tak? Czy też 3.7?
Nie, też 3,7.
No to takie samo praktycznie.
3,7. Przejedziemy się?
Ale musisz 5 dyszek dać do ważki.
Przejedziemy się?
<laughs>
Nie no, ten, mogę się przejechać? No to chodź, skakujemy. Ja pierdzie.
A z tyłu to nikt nie wsiądzie, tak? No dlatego właśnie tam mam dwa miejsca.
Nie, bo nie ma tam miejsca dla was. Idźcie sobie pracować stąd. No, usiadłeś na maseczce.
Trudno.
Podajniki pasów. No to one są chyba ten, manualne, nie są automatyczne.
Regulowane. Ale możesz ten, do góry i ten.
Aha.
Tłum w kolejce grzecznie czeka.
O, i akurat leci fajna nutka.
Gotowych drzwi. Choć po bokach ściany nie ma i za drzwiami nie ma nic.
Sokół.
Te granice to tylko kreda. Na chodnikach mówię ci. Zmyje zaraz je ulewa.
Dołożyłeś sobie czujniki parkowania?
Starczą dwa deszczowe.
Były już. Z poprzedniego właściciela dołożone.
A były już.
To wróg do nieba. Jak płaczemy, to
To on se wziął tego Bulida, se wziął Mustanga nowego.
Kurde, jak tu się pięknie siedzi, wiesz, nigdy nie miałem okazji.
Znaczy mówię, podjadę tym, mówię, a nie jakimś tym, no.
Mhm. Nie, no i bardzo dobrze. Już byłeś BMK ostatnio.
No, jeszcze Meganką muszę przyjechać.
Meganka, to masz ten, trzy rodzaje.
No i Poloneza jeszcze, no.
A, no to polskie, francuskie, japońskie i niemieckie.
Tak.
Jak ja na to wszystko patrzę. Bo patrzę na 30-letnią BMK i ona wszystko w analogu, wszystko można było na proste, duże przekaźniki, to wszystko było spoko.
Mm.
I to w dalszym ciągu jeszcze nie ma problemu ze stykami. Chociaż już prawie że zgniło wszystko, ale jeszcze kurna te przewody dają radę, więc tak jakby no nic mi się tutaj nie pokrywa, dlatego ja nie mogę się z tym pogodzić, nie?
Tak.
Tak kurde, ciężko się to też ludziom mówi.
Nie, ja teraz coś kupić świeżego, to nie wiem co. Naprawdę. Nie mam pojęcia.
Też nie mam pojęcia, nie? Mnie ktoś pytał ostatnio, znaczy co chwilę mnie ktoś pyta, jaką BMK wybrać, nie?
No.
No to słuchaj, no co ja mogę powiedzieć, jeżeli... No taką, wiesz, żeby nie była za stara, bo nie chcę takiego starego trupa i tak dalej, no to tak 2007, 8, 9 rocznik, nie? Bo mi się tam Znajoma pytała, bo tam na przykład BMK trójka.
Mhm.
Mówię, który rok? 2008 czy tam coś. Mówię, no to E90, jak bo w sedanie, nie?
Mhm.
Jaki tam silnik? No ten oznaczenie 316 czy 318. Mówię, no to benzyna. No to czterocylindrowy, kurna, śmietnik N43 albo N42 albo N46. No to teraz N43 stoi już kilka miesięcy, bo bezpośredni wtrysk, te wszystkie wtryskiwacze, które są po 2000 sztuka, no to weź wszystkie naraz musisz je wymienić, kurna, to już jest 8000, gdzie samochód warty, kurczę, 13, tak?
No. Tak, no dokładnie.
Ale mało tego, to nie są wszystkie problemy. Bo jeszcze oprócz tego, że to, no to raz, że rozrząd się wyciąga po 120 tysiącach, to też już musisz, kurna, wyładować 2,5 czy 3 tysiące.
Miałem taki coś.
Jak jest problem z ciśnieniem oleju, to też musisz, to tak, raz, że jak już nie trafisz w diagnozę, co w ogóle ciężko to trafić, no to ludzie wymienią panewki na przykład, bo też, kurde, ciężko jest to zdiagnozować, nie wiesz, dlaczego ci ciśnienie oleju skacze, nie?
No.
No to możesz wymienić zaworek, też cię kosztuje trochę, nie? Ale to są w dalszym ciągu, to są wymiany bez jakichś większych potwierdzeń, bo nie wiesz, nie?
Mhm.
Czy to kwestia zaworka, czy kwestia pompy, czy kwestia panewek, nie? I powiem ci, że no, jak już siedzisz w mechanice długo, to wiesz, że teraz świat się zmienił do tego stopnia, że jak silnik wytrzymuje 100 tysięcy, to jest normalne. Ja na przykład takie coś, dla mnie to jest niedopuszczalne kompletnie.
Dokładnie.
Bo ja uważam, że jeżeli silniki powstawały w latach 90., to dopiero po pół miliona kilometrów można było stęknąć, że coś jest nie tak z panewką, albo z uszczelką pod głowicą, albo coś.
No.
I ja pamiętam, no ja jestem 8-9 rocznik, ale tam łyknąłem trochę tej starszej technologii, że ja pamiętam, że nie było mowy o takich rzeczach tam typu, że coś się, wiesz, wydarzyło z uszczelką, bo to opinia o tych silnikach to była taka, że takie rzeczy się nie działy.
Tak.
A teraz to wiesz, rutynowa wymiana panewek, nie? Tak jak mówisz, tam w kij, wiesz, wyregulować cokolwiek, no to musisz ściągnąć pokrywę, daj tak.
No nie, no tam masz niby masz w karcie przeglądowej, żeby te zawory regulować, tak? Tego nikt nie robi, bo przecież to się wiąże z kosztami takimi, że klepie, no to klepie, no to co, trzeba się przyzwyczaić albo wydać, nie wiem ile, no ale to nie jest 200 czy 500 zł, no.
No tak. No właśnie, no. Tylko też ciężko jest to wytłumaczyć ludziom, którzy na przykład nie biorą pod uwagę, no bo ty jako mechanik i ja jako mechanik bierzemy pod uwagę opłacalność tych kosztów.
No.
Czyli jeżeli na przykład na zdrowy rozsądek i sumienie, jeżeli silnik kosztuje używany 6 czy 7 tysięcy, a wiesz, że jego serwis, na który klient się zgadza i wręcz jeszcze wymaga i wymaga od ciebie gwarancji, będzie go kosztował 15, to ja zanim podejdę do roboty, to już kompletnie nie mam motywacji, bo wiem, że to nie ma sensu.
Dokładnie. No.
No to ja w tym momencie co mam wziąć od człowieka 15 tysięcy za zrobienie czegoś, co jest bez sensu, bo nie ma żadnej gwarancji, że on nie wyjedzie i za tydzień nie wróci.
Dokładnie.
I dlatego moralnie mi się to wszystko nie zgadza, nie? I dlatego mówię otwarcie, że to te nowej generacji silniki dla mnie to są kurna śmietniki, ale kurna oczywiście ludzie muszą trochę sobie pogadać, trochę tam ich poszczypię, Generalnie głównie szczypię tych, którzy kompletnie nie rozumieją, co my chcemy im przekazać, nie?
Śmietniki i tyle, no pewnie. Tak, bo oni chcą mieć nowy tablet ładny w środku i ten, no.
No więc właśnie, czyli taki plastik, no mnie to nie podnieca, wiesz?
No.
Co prawda ten samochód jest piękny, nie? I w ogóle miód na moje uszy, jak ja słyszę, i w ogóle fajnie się nim jedzie, nie?
Ja się raz przejechałem.
Aczkolwiek duszy bym nie sprzedał, nie? Za takie auto, no bez przesady, bo to jest tylko to jest rzecz materialna, nie?
Nie, no pewnie, no.
No jak już tak wiesz, jak człowiek siedzi w ogóle w motoryzacji, to już tak dłużej to nie ma czym się podniecać też, nie?
Siedzę. Ja już tam za długo pracuję, no.
Ja tak samo, to już...
To jest, no ja poszedłem tam jako uczeń, no to robię już, nie wiem, od 92 roku. Ty, w jednej firmie, tak?
O ja pierdzielę, to ja wiem... No, to ja kończyłem srać w pampersy, jak ty zaczynałeś.
Było FSO, potem było DU, a teraz jest TIA i już autoryzacji nie będziemy mieli też, bo te nowe wymogi to wiesz, no.
Mhm. Tak.
Stacje 3 do ładowania muszą być, no.
Mhm.
Samochodów muszą wymieniać by 6 na zastępczych, wszystkie elektryczne, no.
Wszystkie na teraz takie wymogi, no elektryczne, tak?
Tak, no.
Ja pierdzielę.
Więc mamy autoryzację TIA do czerwca tylko.
A weź wyżej tą kamerkę, tak? O tak będziesz trzymał, no.
Tak? Nic tu się nie świeci z tej strony, no ale to...
Poczekaj. Jest dobrze. Przepraszamy pana. Szósty bieg jest. Jest?
6.
Jest 6.
Mhm.
Ale w tych takich sportowych bryczkach to co by nie było, to wszystko szumi. Czy to cabrio nawet, czy to kupeta, to ciężko się komfortowo jedzie tak, jak masz 160 na wlew.
No. Tu jest, mówią, że tu jest, w ogóle ten samochód jest niewyciszony, no.
No nie, w ogóle nie jest.
Nad kole są z tyłu, wiesz, blacha pusta jest, no.
No.
A jak masz oponę tam 2,75 z tyłu, no to będzie szumiało, no.
Mhm. No nie idzie to w parze z komfortem, nie?
Nie.
Fajnie wygląda, można się polansować, ale... No kręgosłup może też boleć, jak jest niskie zawieszenie. Chociaż tak, czy ja wiem? Nie, to akurat nie, ale jest taki trend, że wiesz, że niskie bryki, gwint i tak dalej.
Nie, nie jest jakoś ten. Wiem, że między mną a Meganką chemii nie będzie, no wiesz.
No.
Tutaj jest chemia, między Bemką jedynką jest, bo fajnie się jeździ, ale tu w Megance nie ma, kurwa.
No. Ja jeśli chodzi o BMK 1, mam chemię, wiesz dlaczego? Bo mi się coś podoba w środku, w nich.
Mhm.
W trójkach tego nie ma, czego co jest w jedynkach. Co prawda to jest praktycznie to samo, bo nadwozie jest bardzo podobne, ale jedynki w takim M-pakiecie są piękne w środku.
Ja niestety tylko w kupecie, no. Jeszcze zwykłe fotele.
Bo ty masz tą kupę, a tą jedynkę masz tak, w kupecie, tak?
W kupecie, no.
Kurde, bo już nie pamiętam, wiesz, czy to było...
W kupecie.
No to w kupecie to wszystko jest piękne.
No ładne jest.
Nawet maluch w kupecie jest piękny.
Tak jest.
Nie? I to jeszcze tylny napęd.
Mam Mercedesa jeszcze w garażu w kupecie. 115, 114 na części szwagra, no.
Mam też takiego klienta, Roberta z Wiązownej, też de facto, akurat przyjeżdżaliśmy z Wiązowną, on ma BMK 6, tylko kurczę nie pamiętam, chyba 4.8, oznaczenie 650, nie chcę skłamać.
No.
Też kurde bryka taka, też władował tam trochę kasy w to, zrobił sobie lakierkę. I też można powiedzieć, to jest też podobna klasa, nie?
Mhm.
Też taka E60, tylko że w kupecie, no to E63 oznaczenie. Też moje marzenie, też mniej więcej tyle samo, 50-60 trzeba dać, więc tak jakby ta sama klasa tego auta. Tylko że tam trochę większa pojemność, to ten moment jest lepszy od dołu.
Mhm.
No i tam V8, nie?
No dokładnie.
Też trochę inny dźwięk, ale kurczę, wszystko to jest piękne, ale na to trzeba mieć pieniądze, nie? Chociaż jak siedzisz w branży, to sobie możesz pozwolić.
No sam robię przecież, no kurna, no tak w sumie to.
No pewnie, że tak.
Chyba że coś mnie powali w BMW, że sobie nie dam rady.
Co ci się zepsuje, to sam.
<laughs>
Znaczy, co by mogło cię powalić? Jak jesteś mechanikiem, to nic cię nie powali.
No ale widzisz, no z tym ABS, z tym czujnikiem tym do ładowania ile?
No ale widzisz, to są takie pierdoły.
Wiesz, samochód jeździ, robię 500 km, się nic nie dzieje.
No. Mhm.
Nagle mu się coś odpierdoli, nie jedzie, tak? No.
No tak, no ale to właśnie na tym rzecz polega, że...
No to ja komputer mam bagażnika, podłączam, kasuję, kasuję i no zapierdalam 600 kilosów, ja wracałem z morza, tak?
No.
Bo mnie to odpierdolił w Gdańsku, no.
Mhm.
No to komputer, dobra, do 100 wyjechał, kurwa, ledwo co, no, ale do 100 wyjechał. No ale na autostradzie, no co, kurwa, no.
No tak, ale słuchaj, te nowe samochody wymagają wręcz użytkowników, żeby oni byli inżynierami od diagnostyki komputerowej. Dosłownie, bo to jest tak, że przyjedziesz do mechanika i coś mi się tam dzieje. Pytanie, kiedy mi się dzieje? No raz tam 2 miesiące muszą być spełnione kilka warunków. Musi padać deszcz, musi jechać 140, musi wiać wiatr z prawej strony i akurat musi cię ktoś wyprzedzać, to wtedy akurat samochód zaszarpnie i weź mu znajdź przyczynę, nie?
Tak. No.
Gdzie w historii błędów masz błąd do ładowania? W historii, nie? No to widzisz, to są...
No tak. Ale to od razu już mam jeden błąd, od razu się robi 9 błędów, jak coś nie gra.
No tak, ale to ja na przykład dochodzę do tego wniosku, no bo ja tak trochę myślę, tak trochę inaczej, nie?
No. Mhm.
Czyli zawsze od końca myślałem, więc na przykład jeżeli pojawia się jakiś błąd, do którego ja nie mogę dojść i klient mi zaczyna coś opowiadać, to jak ja miałbym podejść z książką do różnych tematów, to w życiu bym tego nie rozwiązał, no bo na logikę, masz błąd czujnika do ładowania bądź czegokolwiek, pierwsze co procedura mówi, wymień czujnik.
No. No nie, pewnie. No.
No to wymieniasz czujnik i później i tak klient do ciebie wróci za 2 miesiące, że to nic nie dało, bo jest dalej to samo.
To samo, tak jest.
No to co masz wymienić? No to punkt drugi, wymień, kurczę, sterowanie turbosprężarki. Ma prawo się zaciąć, tak?
No.
Wymieniasz turbosprężarkę, tak naprawdę wymieniasz elementy, które są kompletnie niepotrzebne. Bo one są sprawne, tylko że ty nie jesteś w stanie tego zdiagnozować, nikt nie jest w stanie zdiagnozować.
Tego, tak. No.
I później wiesz, po 2 czy po 3 latach już jak już ci włosy spadną z głowy, dochodzisz do wniosku, że jednak pierdoła to była właśnie taka jak kosteczka, nie?
Tak.
No ale to wiesz, znajdź, no ja na przykład podchodzę do tego tematu, że ja najpierw robię wywiad z klientem, nie? W jakich okolicznościach to się dzieje, kiedy to się ostatni raz działo i czy na przykład ktoś coś robił po tym, bo to też jest ważne.
No.
Ktoś może coś snosić. Ja i w tym momencie siedzę i się zastanawiam. To najpierw więcej się zastanawiam, żeby obliczam rachunki prawdopodobieństwa w swojej głowie, żeby wziąć się za jakąś naprawę, niż jakbym miał od razu iść i zamawiać jakieś nowe części.
Mhm.
Bo wiem, że w praktyce jakoś mnie to wcale nie będzie usatysfakcjonowało, że powymieniam mu połowę samochodu, a z tyłu głowy będę miał jeszcze gdzieś tam, wiesz, niepewność, że to nie zostało naprawione. To jest, kurczę, strasznie podłe w tych czasach być mechanikiem, naprawdę.
No. No tam ostatnio mieliśmy Sila nowego tego 1.6 diesla, DPF się zapchał po 40 tysiącach, tak?
No.
No i co, możesz, dobrze, że mamy inny na próbę, to tak, ten czujnik, bo tak wiesz, wywala ten czujnik, wywala ten czujnik. W końcu chuj, jak już jest zajebany, nie pamiętam w ilu był procentach 60, on już się kurwa nie dopali, no.
No tak.
Jest do wymiany już, no.
No tak, no. A co ja mam ten... A z Poczty Polskiej jeździł facet i przyjechał takim nowym Ducato dostali. 800 km na blacie. Mówi, kurwa, weź pan zobacz, co to się dzieje. Mówię, no DPF się wypala, nie?
Mm.
Ale mówię, zaraz, ile masz pan na blacie? 800 km, nie?
No.
No to doszliśmy do wniosku, że jak on gasi i odpala i na krótkie dystanse, to on się potrafi zapchać, kurczę, do 1000 km. Nówka sztuka DPF, nie?
No i wymieniliśmy i ten, na nowy, no i pomogło.
No, ale to jakie to są pieniądze?
No, na gwarancji co prawda, tak, no ale no nieważne, no.
Pieniądze i w sumie i po co? No. Ale na gwarancji to DPF-y też wymieniają, tak? No bo to w sumie...
Tak.
Ale to Kia ma do 5 lat gwarancję, tak? Czy jak to jest?
No zależy tam na co, jak był serwisowany, to ma, no. Do 5, do 7 nawet na silnik jest 150 tysięcy.
Mhm. Aha.
A wiesz, nawet ten olej, jak robisz w tym nowym takim dieslu, to kurwa trzeba zakładać gumowe rękawiczki, bo on się tak wżera z tych nowych, że kurwa już nie domyjesz później, no.
Tak? Nie możesz domyć te łapy później.
Nie możesz, no.
<laughs> To lepiej niż DPF.
I jeszcze jest tak zrobione, że masz ten niby koreczek, żeby spuścić najpierw, masz od dołu ten wkład, tak?
Tak, no.
Duży kapselek, masz kapselek mały, żeby odkręcić, koreczek, żeby ci spłynął olej. Taki chuj ci spłynie w tym kia.
Tak.
Oni nie potrafią nawet tego zrobić, bo ten olej ci nie spływa, kurwa.
No.
Dopiero jak odkręcisz ci pierdolnie wszystko, cały kanał zajebany, albo ty jesteś zajebany, no. A masz dziurę taką, że i tak ci leci wszystko na osłonę, no.
No. No tak. No wszystko po rękawach, po twarzy, i człowiekowi się odechciewa w ogóle w oleju wymieniać, co?
No, jest kurwa.
Nah. No niestety, no ty dobrze pamiętasz starą technologię, ja tak jak przez mgłę, ale się na niej wychowałem. Kiedyś to było co innego, no.
Pewnie.
Całkowicie co innego. Nie było takich w ogóle takich baboli, no jak ja patrzę na nowoczesne rozwiązania, to mi się po prostu, kurna, coś... Baseball mi się w kieszeni otwiera, nie?
Mhm.
Bo zadaję sobie pytanie, po co wymyślił to coś takiego ktoś, skoro to nie ma sensu, bo to, bo tamto.
Dokładnie.
Na przykład ja kilka lat próbowałem tak jakby zrozumieć samą zasadę działania odmy w BMW i doszedłem do wniosku, bo nie ma innego logicznego rozwiązania, Że było to wymienione tylko po to, żeby zdzierać pieniądze z klientów.
Mhm.
Autobachus.pl. Oprócz naklejek i smyczek możesz już kupić gotowy zestaw do przerobienia odmy oraz zaworu DISA wraz z obszernym opisem, jak to zrobić. Pozbądź się problemów raz i nie zawracaj sobie więcej głowy problemami z lewym powietrzem. No bo nawet w amerykańskich wozach, kurczę, to oni, znaczy może nie tyle co nie wpadli, oni tam chyba się zrobili inaczej, zrobili rurkę i tyle, nie? W dieslach też jest rozwiązanie, też BMW, że masz, kurde, rurkę przed turbinę, to wszystko, nie?
No.
Ale w benzynie to akurat wymyślili coś takiego, że to musi być skomplikowane. Jeszcze powiem Ci, że nie wcale bym się nie zdziwił, jakbyś miał oddzielny sterownik do odmy i musiałbyś się podłączyć nim komputerem i zobaczyć procent zafaflunienia szlamem olejowym tej odmy.
Mhm. Tak.
To by było w sumie takie na dzisiejsze czasy bardzo rozsądne, bo w sumie, wiesz, ktoś se podchodził i se pod komputer sprawdź odmę, cyk, nie?
Mhm. No, jest.
No.
Zużyta.
Ale to wiesz, to też doszliśmy do takich czasów, że mam jakąś dziurę w tłumiku, podłączył pan komputer, zobaczył, nie?
Mhm.
Ludzie czasami myślą, że kurde, że części mechaniczne albo coś to można sprawdzić komputerem, że wszystko można sprawdzić komputerem.
Dobrze, no.
No niestety.
Ale tak jak ci prowadzi, jak kierownicą szarpniesz, to spoko, nie?
Słuchaj.
Takie małe, szybkie ruchy. Jak tak mu tam coś minął, tak?
Nie no, słuchaj, ja naprawdę nie mam się do czego tutaj przyczepiać, wiesz, no.
Ja tak kiedyś chciał jeden nagrywać, jak jeszcze był klienta, siedzi tu z telefonem, a ja kierownicą szarpałem, to kurwa, no gdzie tam, no w boczek go przyjebałem, powiedział, że mi jebnie tym fotelikiem dla dziecka, no siedziskiem, no.
No. No.
Jak jeszcze raz tak zrobię, no. <laughs>
Nie, słuchaj, no to jest... Do takich samochodów to po pierwsze trzeba się przyzwyczaić i też wziąć trochę... To jest inny stan umysłu, nie? Ja wiem, że pewne rzeczy nawet nie będą idealne. Jeżeli nawet samochód wychodzi z fabryki, to i tak nie będzie idealnie. Jak Zetką jeździłem, to wiem, że na przykład klienci mają aluzję, że coś jest ze zbieżnością, bo im tam dupa ucieka.
Mhm.
No to wiesz, to możesz się zastanawiać. Jedziesz na zbieżność, wszystko elegancko poustawiane, a mimo wszystko, wiesz, czuć, że jest jakiś taki dyskomfort. Tu gdzieś cię ściągnie, wjedziesz na jakąś tam, no to akurat ci kierownica ucieknie i ludzie nie chcą tego, na przykład, chcą, żebym to naprawił.
No.
Ja nie potrafię tego naprawić. Ja gadam z kolegą, który siedzi od x lat w zbieżności i on mówi: człowieku, idź mi z tymi oponami, załóż te 15, to ci nie będzie ściągać. Mówię, no to w sumie tak, to ja mam to powiedzieć klientowi?
No.
Tak. No to mówię klientowi, załóż te 15, to ci nie będzie ściągać.
Przyszło takie pismo z TIA, bo SIDy ściągały w prawo, nie?
No.
No. Kurwa, jakie pismo przyszło, że opony to nie mogą mieć więcej przejechane niż 500 kilosów.
Mhm.
Jak ściąga, to tak ma być, no. Coś tam było, nawet jakiś filmik na YouTubie był właśnie, że problem jest z tym.
Mhm. Mhm.
Ale coś się odjebali, no.
Ale...
A ty nie wiem, czy słyszałeś o całym Mercedesie tam na takim kanale Global Motors, co tam walczą cały czas z tym, ale widzisz jakieś rozwiązanie?
No, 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 no. Tak. Mhm. Nie widzę chyba, nie wiem, no.
Ja też nie widzę, bo zauważ, że czas działa na niekorzyść najbardziej klienta, który kupił auto.
Mm.
Więc to oni są stratni chociażby z samego względu, że muszą się z nimi użerać.
No.
Nie? I teraz jest ciekawa opcja, ja się zastanawiam, jak to wszystko wyjdzie, ale widać, że po stronie Mercedesa jest tak dupa dana, za przeproszeniem, że ale oni nie mogą w tym odpuścić, nie mogą wymienić modelu, bo pierwsze ten model fabrycznie jest już wadliwy, a jak dadzą nowy model, to się zleci tysiące osób, którzy będą chcieli zrobić to samo.
Mhm. Tak samo, no dokładnie.
Więc tak jakby oni się boją tej fali, ale też w pewnym sensie nie mają wyjścia, no i to taka presja. Ja sam jestem ciekaw, jak to wyjdzie i powiem ci, że nie ma na to rozwiązania. Bo dożyliśmy właśnie czasów, w których nowe samochody wychodzą już strasznie wadliwe.
No.
I teraz weź powiedz z czystym sumieniem komuś, komu chcesz poradzić dobrze, jaki model ma wybrać. Mercedes, BMW i tak dalej. Ja też miałem takie pytania, że znajomi się pytali, czy, no bo on chce nowy z salonu i tak dalej, czy może taki, może taki. Ja mam cały czas konflikt, że mówię, ale na ile ty chcesz go wziąć? No bo w leasing, tak? No to w leasing ja wiem, że jest 6 lat teraz, że się nie będziesz mógł pozbyć.
No tak.
No to już wiadomo, że ten samochód więcej niż 100 tysięcy nie przejedzie. A jeżeli załóżmy minie te 100 tysięcy, to będziesz musiał się liczyć z kosztem wymiany silnika, ale to po 2 czy po 3 latach, jak zrobisz taki przebieg, dojdziesz do wniosku, że to już nie jest samochód, który się kwalifikuje w ogóle do wymiany, bo to jest złom.
Mhm.
Znaczy złom.
Dokładnie.
Bardziej, kurczę, spleśnieje prędzej, nie? Niż się zardzewieje, no.
Tak jest. Niż zardzewieje, no. Otóż to.
Spleśnieją ci wiązki i tak dalej. Przecież teraz jest problem w ogóle z tą elektroniką.
Mhm.
Tak, ale to oni na czymś muszą oszczędzać. To ja nie wierzyłem, odkąd żyję w to, że z roku na rok jest coraz lepiej. Bo jednak jakby nie było, patrząc, że jest ta inflacja, ta chciwość, ta ludzka i tak dalej, to oni zawsze na wszystkim musieli oszczędzać. Na każdym podzespole. Więc teraz nawet porównując, ja miałem w ręku z 2007 roku z mojego silnika N54 wałek rozrządu i przywiózł taki chłopak z 11 roku chyba ten sam wałek, bo też robił remont silnika.
Mhm.
I żeśmy porównywali, to powiem Ci, że ten z 11 roku był chyba, nawet czuć było na ręku, że był lżejszy.
Mhm.
No to o czym to świadczy? To nie ma innego wałka, one są jedne i niezamienne, ale ten z 7 roku był cięższy od tego z 11 roku.
Oszczędność, no.
No to co o tym świadczy? Że z kiepskiego materiału jest taki, co się łuszczy, nie?
Z litu, no kurna, wszystko.
No gównolit, dosłownie. A nie będę tu zjeżdżał, bo ci zjadę.
Dokładnie.
Bardzo piękne autko, naprawdę.
W 350 było ciśnienie oleju, tu jest temperatura oleju, no kurna.
Gratuluję. 350 też nie miałem okazji jechać, nie?
Ja nie jechałem. Tego miałem, teraz jeżdżę w przyczepie, no.
Ale to jest kurczę bajka, no. Bardzo piękne auto.
Pakuję. Były biała, dopiero zmieniłem tydzień temu, no.
Mhm.
Ty tam
Ale że tutaj to, że to się białe, tak? Było wcześniej.
No było białe, bo to jest zwykła pozycyjna.
Mhm.
Ja włożę pomarańczowe te piątki.
Nie, jak dla mnie bardzo fajnie. A to jest ksenon czy zwykła żarówka?
Xenon.
Ksenon.
Jak kupiłem, to stwierdziłem, że polonez lepiej świeci, no.
Aha. No.
I pod fosfor robiłem już te.
Aha.
Generacji dałem, wyjąłem lampy i...
Mhm. Fajnie.
Nie pamiętam ulicy tylko. Ale to...
Stasiu, ty to skomentuj. Jak ci się podoba to auto?
No ładne sylwetki, kup żonie takiego.
Tak.
A będziecie kochać całymi nocami.
Nawet bez tego będzie mnie kochać.
No, śliczny, sportowy.
Ładny samochodzik.
Jaki sportowy tam?
<laughs> Jaki sportowy, no. Gdzie ja to worek ziemniaków wchodzi normalnie do bagażnika.
Ładny, ładna sylwetka, nie?
No. Trochę gruzu tam, kurczę,
Takie marki jak Krzyśka, tylko
z tej szufelki tutaj wrzucić do środka.
to jest inny.
No. No i to Nissan, i to Nissan, nie? Też czarny. Fajne, przejechałem się, Stasiu, daje radę. 160 żeśmy jechali, wiesz, kurde moment. Normalnie taki wariat, że szok. <laughs>
Szybki.
Szybki. No musi być szybki. Wygląda szybko, też jeździ szybko.
Dziur, rury, kurwa, wydech ma zdrowy.
Nie pędźcie tak, bo macie dużo jeszcze czasu życia przed wami. Po co to pędzić tak?
No pewnie, nie, no to jest taka zasada, że im się wolniej jedzie, tym dłużej na ciebie patrzą.
Nie, ja teraz wprowadziłem eko jazdę, no.
No.
To lepiej, lepiej wolniej, to będzie się dalej
Pewnie.
Pewnie, że tak. No. Nie każdy kupuje szybkie samochody po to, żeby jeździć szybko, tylko żeby po prostu...
robi, bo ładnym samochodzie.
Na drzewie, nie?
No.
No. To tam mama powtarza.
Żeby się w dłużej balansować, nie?
Wolniej dalej zajedziesz, no.
Ładne w środku ma. Ładna skrzynia, normalna, nie automat.
O, nie porysuj, Stasiu. Nie porysuj, nie porysuj, bo tutaj ten...
Nie no, to kurwa go mać.
<laughs> No.
Bawełna.
Bawełna. No. Fajną masz czapkę.
To nowy, nowy.
Koppa. Co?
Co mam czapkę?
Czapkę masz fajną, mówię.
Czapeczkę
No.
do rżnięcia robocza.
Kappa. <laughs> No.
Kapka u nosa.
No. Patrz, 2009 rok.
Ładnie utrzymany.
No kurde, trzynastolatek, nie?
No.
Znaczy ładnie, on nawet 100 tysięcy nie ma przejechane. A ty ile ty mi przejechałeś już?
8.
8 tysięcy.
8,5.
Aha.
Tysiąca?
Mhm.
Tylko ja, przez 2 lata. No to jest to taki no. Przejechać się.
Taki na ładną pogodę.
Tak.
No. W sumie w deszcz to nie ma co wyjeżdżać.
Ja mam zimówki.
Bo to w ogóle trakcji by nie miało już w deszcz.
Bo mam długie koła do niego, ale zimowe opony sprzedałem tam. I tak w zimie nie będę jeździł. Felgi mam 18 z dystansami jeszcze do tego.
No pewnie, że tak. No.
Właśnie.
Patrz, jak ludzie dbają o samochód. Sit 3 lata.
No.
Pies jeździ.
<laughs> Ja pierdzielę, ale co to chyba ten pies budowniczego jakiegoś. Na bank, jak ktoś sobie remontował chałupę. Na bank i piesek se ten. <laughs>
Jak można tak, kurna, nic nie położyć pod kierowca, no.
No można. Ale niektórzy się kompletnie tym nie przejmują.
No nowy samochód, 40 tysięcy przejechany, nie, 34 miał.
Powiem ci, że ja raz miałem taką sytuację, bo pani taka przeprowadziła, chyba dzieci miała ze dwójkę. Jakaś, nie wiem nawet co to była za marka, ale stało na słońcu. Jak wsiadłem do tego samochodu, to nie mogłem bez maski wsiąść, takiej lakierniczej, wiesz.
No.
Ja założyłem tą maskę, ponieważ na tym słońcu wyhodowało się jakaś laksa z pieluszki, mleko, jakieś wiesz, stare mandarynki.
No przyjeżdżają tak ludzie do nas.
I wiesz, i nikomu to nie przeszkadza, nie?
Podłokietnik tamten sprzątał nas chłopak wnętrze robi, a w podłokietniku pampers zawinięty, kurna, w Sorrento, no.
<laughs> Ja pierdzielę. No i chusteczka po wymiocinach, nie? Bo ulało się dzieciakowi, no co zrobisz, nie?
Tamten to kupę zrobił.
Ja pierdzielę.
Kurna, powiedział, że nie będzie sprzątał, no.
<laughs> O kurde.
A i kierunki są fajne te w Izetce, nie?
A że tu?
No.
A ja nawet nie wiedziałem, że to jest kierunek.
No.
Kurna, patrz. Normalnie te zetki to z BMW czy to tego, to tak sobie konkurowali w tych tematach, bo w BMC jest też przecież coś takiego.
Mhm.
Tylko że to wiesz, BMC to wystaje, jest takie ładniejsze, nie?
No, no.
Takie 3D. A tutaj to wygląda, wiesz, bardziej jak taka nalepka. W życiu bym nie powiedział, że to jest kierunek, nie? Na wstępie chciałem podziękować bardzo koledze z Nissana, który tu przywiózł mi skrzynię i taki wspaniały prezent. To jest po prostu coś wspaniałego. I teraz, szczerze mówiąc, akurat jest mi to potrzebne. Może i taką książkę można było dziś jeszcze dostać, ale kurna, wspaniały prezent. Naprawdę, wszystko tutaj jest. Akurat z silnikiem 50 m52. Momenty, jak to wszystko dokręcić. No kurna, wspaniały prezent. Takich rzeczy już nie ma. A może jak są, to i tak nieważne. Po prostu, kurna, dziękuję.